A dzisiaj, ludziska, naprawdę wyjątkowy materiał, bo otworzymy sobie karty Disneya, ale żadnej Lorcany, tylko bardzo ciekawy dodatek Disney 100 Years of Wonder. Dodatek wygląda w taki sposób, tak przedstawia się nasz booster box i jest to specjalna karcianka, specjalna seria, która została wypuszczona na stulecie studia Disneya na rynek japoński. Karty tutaj są po japońsku i dzisiaj otworzymy sobie te boosterki, żeby zapolować na kartę wartą 12 tysięcy złotych i nie tylko, bo jest tutaj masa ciekawych kart z postaciami z Disneya, które mogą być naprawdę sporo warte. Dlatego jeśli jesteście ciekaw, czy uda mi się coś trafić, to oglądajcie materiał do końca, a ja przechodzę do otwierania. Odbezpieczmy naszego boosterka z tej folii i zobaczmy, co się tam kryje. Udało się, ale to nie koniec. Otworzyliśmy pierwszą warstwę. Tutaj widzę, że sprzedawca naprawdę zadbał o zabezpieczenie naszego boksa bardzo potężnie, bardzo się cieszę. Ja oczywiście troszeczkę oglądałem, jakie te karcioszki możemy trafić, dlatego spokojnie wszystko Wam pokażę. Jak widać, to już jest japoński dodatek, dlatego ma to swoje takie otwarcie specjalne, które znamy doskonale ze świata kart Pokemon. O, proszę bardzo. Tak wygląda standardowo, ale co jest ciekawe, to mamy oczywiście specjalną, znaczy nie specjalną, ale dodatkową promeczkę. W każdym boksie jest jakaś inna. O tak! A my mamy karciążkę z Lilo i Stitcha. Kojarzycie tą bajkę? Ja jak najbardziej, była naprawdę cudowna. Patrzę sobie tutaj na jakość wykonania. No jest spoko, jest ok, ale to jest dopiero początek. Tutaj tylko proszę zwróćcie uwagę na ten przedziałek. Tutaj wszystko jest ładnie zrobione, żeby na przykład boostery ze sobą nie mieszały. W japońskich booster boxach pokemonowych czegoś takiego nie ma i regularnie widzę, jak one są wymieszane. Przejdźmy do otwierania i zapolujmy na nasze drogie karcioszki. Tutaj już się dowiedziałem, że przekładać się. O, i jest bestia z Pięknej Bestii. Wróżka Chrzestna, Pinokio. Tutaj jest bardzo wiele postaci. Nie wiem, czy będę pamiętać wszystkie. O, Bella, ona się Bella nazywała. Jest piękna z Pięknej i Bestii. I teraz, co to jest za typ karty? Okej, mam. Tutaj specjalnie mam rozpiskę wszystkich rzadkości i jest to double rarka. Więc mamy naszą pierwszą double rarkę. O, jest piękny Baby Yoda. Okej, zobaczymy, jakie karcioszki tutaj nas czekają. Ojej, prosiaczek.
O, Luke Skywalker! O kurde, właśnie, bo w tym dodatku, jak mówiłem, są też Star Warsy, są postacie z Pixara. Ciekawa mieszanka tutaj. Okej. Na początku tutaj trzeba się zapoznać z kartami. Pierwszy raz mam je w rękach i próbuję się tutaj z nimi dokładnie zapoznać. I to jest zwykły komonik. Zobaczymy, czy uda nam się trafić jakąś bardzo drogą kartę. Trzymajcie kciuki, mam taką nadzieję. Zobaczymy, jak to będzie. O, zakochany kundel. To była taka bajeczka. Jeśli zastanawiacie się, czy... O, Anakin. Jeśli zastanawiacie się, czy na przykład w booster boxach są jakieś gwarantowane dropy, to nie. Natomiast są pewne gwarantowane karty w całych case'ach. W case'ach, w których znajduje się 18 booster boxów. Dlatego szansa na to, że będziemy mieć gwarantowane special karty, możemy mieć gwarantowane oraz super special karty. Tutaj Roszpunka, Bambi. No, o, to wygląda jak naprawdę ładna karta. Ale jest to rereczka, to jest zwykła rereczka, ale wygląda naprawdę ładnie. Powiem wam, o, i mamy Zwierzogród. Ostatnia karta z tych wszystkich. Muszę powiedzieć, że na podstawie tej karcianki widzę niesamowity potencjał w różnych grafikach, jakie można nanosić na karty. Naprawdę. Dajcie oczywiście znać, czy podoba wam się takie otwieranie innych dodatków. Stitch. Powiem wam, że z wszystkich bajek Disney mamy super rerkę z potworów i spółki. Bardzo ładne. I zobaczcie, jak te karty są ciekawie skonstruowane. Naprawdę dość oryginalne. Moana, ona się nazywała, kolejna księżniczka Disneya. Niby Panda, polskim tutaj. O, mamy też Piratów z Karaibów! Oh my god! Jeju, jak ja kocham Piratów z Karaibów! Jack Sparrow został tutaj trafiony w naszej karcie. Niby zwykła rerka, ale kurczę, przepiękna. A ostatnia karta znowu Zwierzogród. Ciekawe, kurczę, naprawdę ciekawe. Czy uda nam się tutaj trafić coś epickiego, zobaczymy, ale i tak te karty naprawdę przywołują bardzo ciepłe wspomnienia. Pytałem się już was, dajcie znać w komentarzach, jaka wasza jest ulubiona bajka z tutaj uniwersum Disneya. Jestem naprawdę ciekaw i czy podobają wam się takie materiały. Jak czasem odskoczymy sobie troszeczkę do innej karcianki, żeby pootwierać. Jasmina. Księżniczki to ja bardzo dobrze pamiętam, powiem wam. I jest to zwykła double rarka. Dobrze, dobrze. Nic takiego. Druga Jasminka tylko zwykła. O, tutaj rereczką kończymy. O, i tutaj wizytówka Pixara, jak widzicie. Kolejny.
Jak już pewnie widzieliście, bo pokazywałem, to tą najdroższą kartą wartą 12, wydaje mi się, że 12 tysięcy złotych. O kurczę, dobra, czyli mamy też super bohaterów z Marvela. No to jest nasza myszka Miki, ten Steamboat Willie, tak się nazywa chyba ta karcioszka. I nie mogłem znaleźć, ile dokładnie ona kosztuje, ale tak widziałem, że około 12 tysięcy. Czyżby to była double rarka? Nie, super rarka naszej tutaj bohaterki. Jest Jean, Pinokio, Elza, o kurczę, ale słaby arcik, strasznie słaby arcik w tym wypadku. O, i druga karcioszka z Lilo i Stitcha. A, czyli ta karta pierwsza w boksie nie jest chyba nic takiego warta, patrząc, że co booster box mamy gwarantowaną jedną z nich. Ale takie boczne karty spotkałem też w boosterach z Formuły 1. Tam najczęściej to były albo jakieś rejsy, albo jakieś pojazdy. W Pokemonach bocznych kart nie mamy odwróconych. O, tutaj dzieciaki w strojach myszki Miki. Ciekawe jest! Kopciuszek. Kopciuszek oczywiście. Jest to double rare'ka. Ciekawie, pięknie. Dumbo się nazywał ten słonik? Chyba tak. Kurczę, kurczę, belemole. O, Buzz Astral, ale to nie jest to. I trzecia karta z Lilo i Stitcha. Nie pogardzę, lubię, ale fajnie trafić na przykład jakąś rzadką kartę z Lilo i Stitcha. To byłoby naprawdę ciekawe. I co dalej? Buzz, a... O, jest karcioszka z potworów i spółka. Fajnie. No te podstawowe arty nie są takie ładne, jak mogłyby być, ale ich specjalne arty... O, coś tutaj jest. A co to jest? HNDR. HNDR to jest 100 Rare, czyli zakładam, że jest tutaj tylko 12 takich kart i są to specjalne karcioszki właśnie upamiętniające stulecie, że tak powiem. Wygląda na tyle fajnie, że ją zakoszulkuję za chwilę i odłożę na bok, bo może być coś warta. Wy cenę od razu widzicie, ja będę musiał je sprawdzić za chwilę. I powiem wam szczerze, tej pani absolutnie nie kojarzę, nie wiem z jakiego jest filmu, możecie dać mi znać w komentarzach, bo nie wiem. I o, nie, to jest CC, czyli po prostu tam zwykły common, to nic takiego. I powiem wam, że tutaj dużo kart, nawet tych mniejszych, może być sporo warta, więc naprawdę ciekawe. Lecimy z kolejnym boosterkiem. Let's go. Tutaj Pinokio, Simba, on się nazywał, Olaf, z tego Stitch nasz piękny, kotki, okej, okej, okej. Ale czy... O, Kaczor Donald w rerce zwykłej i kolejna karta z tych... Nic takiego, nic takiego.
Siup. I o, nie pamiętam, jak on się nazywał, naprawdę, ale bardzo go lubiłem, bardzo mi się podobał. Czy to jest Nemo? To jest chyba Nemo, ale widzicie, w takim specjalnym rysunkowym... O, Encanto. Encanto to się nazywało tak. Cudowna baja, cudowna. Tej akurat nie widziałem. Księżniczki, żaby. O, to zwykły komonik, ale patrzcie, jaki ładny. Strasznie fajnie jest, takie karty są ogrywane ładnymi naprawdę artami, bardzo kreatywnymi. No to taki full art pokemonowy, można by powiedzieć. Czyli cała... O, to jest bardzo blisko karta, którą my byśmy chcieli mieć. To właśnie jest ta myszka Miki, tylko ona nie jest w tym najlepszym arcie, a to jest zwykła rereczka, ale może przez to, że to jest myszki Miki, to może wydawać się trochę droższa. Mam taką oczywiście nadzieję. Następny boosterek, let's go. Po co kupować i otwierać Lorcanę, jak możemy otwierać tutaj takie ciekawostki? Nie no, ogólnie ten dodatek jest ciekawy, bardzo ciekawy i jest ich trochę sporo, to znaczy w Japonii chyba z tego co rozumiem nie ma Lorcana jest tylko w języku angielskim, na przykład te dodatki, które tutaj otwieramy, nie ma w języku angielskim, są tylko w japońskim i to są specjalne, specjalne wydania tylko po to, tylko nie, że specjalne wydania Lorcany, tylko właśnie specjalne wydania kart, które są tylko po japońsku na rynek właśnie azjatycki, żeby wypromować tutaj Disneya i przypomnieć się o tym, że mu ma swoje stulecia, nadal nie wiem, czy to jest poprawnie to wymawiam. I jakaś jej zwykła Elza. Stypa, stypa. Zobaczmy, co będzie dalej. Och, niestety problemem tego dodatku jest właśnie ta gwarancja dropów, gwarancja jakichś kart w secie, które już po live'ach, na których otwieramy japońskie dodatki kart Pokemon, okazuje się, że to nie jest wcale takie dobre. No i tutaj może być bardzo podobny case, no bo jeśli ktoś wykupił całego case'a i na przykład udało mu się trafić w pierwszych boosterach już gwarantowane karty, no to potem może odsprzedawać takie booster boxy, w których wiadomo, że tej gwarantowanej już może nie być po prostu żadnych lepszych kart. Tak, jest to double rareka naszego tutaj chyba boys bandu pięknego. Myszki myki. O, kolejna karta. Czy to jest... Co to jest? A, dobra, to jest uncommon zwykły. Tak to wygląda, jak się nie znasz na dodatku i po prostu każda karta jest dla ciebie, co? Co to jest? Czy to jest coś dobrego, ale się nie błyszczy, więc idziemy prostą zasadą. Oczywiście, jak się jakaś karta nie błyszczy, to znaczy, że nie jest jakoś dużo O! Mamy rereczkę z Lilo i Stitcha, więc zwykła rereczka, ale jak wam mówiłem, moja ulubiona baja z dzieciństwa to był Lilo i Stitch. Jest naprawdę przecudna. I Kubuś Puchatek. Uwielbiałem go oglądać za dzieciaka. A jak troszkę wydoroślałem, to Lilo i Stitch był the best of. Dobra, lecimy dalej.
Ogólnie dowiedziałem się w trakcie researcha do tego odcinka, że ta firma, która produkuje te karty, ona się nazywa Weiss Schwarz, jakoś coś tego typu, ona odpowiada za naprawdę dużo, dużo ciekawych karcioszek. O kurczę, dzwoneczku. Dzień dobry, dzień dobry. Piękny arcik. Szczególnie bardzo dużo jakichś takich serii z anime i wielokrotnie przechodząc się po tutaj lokalnych... O, druga double rarka? Tak! I to tym razem Girls Bandu. Mamy idealnie tutaj pięknie do pary. Patrzcie, jak to pięknie wygląda. Fara fa fą. Pięknie. O, jest Miki, kolejne postacie zwierzoogrodu i Roszpunka, no i Król Lew. Wielokrotnie jak byłem po prostu na różnych wydarzeniach lokalnych, to widziałem ludzi z takimi kartami, kartami z anime i nigdy nie mogłem dojść do tego, skąd one są. I właśnie udało mi się trafić. To właśnie ta firma, o ta, która się tutaj wyświetla, tutaj pokazuję ją teraz, produkuje naprawdę dużo ciekawych karcianek, że tak powiem. Praktycznie każde pewnie anime bardziej popularne w Japonii ma swoją własną karciankę, tylko po prostu mało popularną na rynku europejskim, tylko pewnie w Azji, co najwyżej może w Ameryce jest trochę bardziej popularne. Jak chcecie, to możemy takich też trochę otwierać. Dajcie znać, jak wam się taki materiał... O, w ogóle tej bajki też nie kojarzę. Nie wiem, co to było. Te postacie chyba nie były Zakochanego Kundla, bo tam głównie były same pieski. O, jest Alicja z Krainy Czarów, ale jako zwykła rereczka i Jasmina z tym hultajem jednym. Nie pamiętam, jak to się nazywa. Aladdin, o właśnie. Ogólnie w takim booster boxie mamy 16 boosterków tylko, więc nie jest to jakoś tak bardzo dużo i wydaje mi się, że niedługo dojdziemy do końca, dlatego szansa na drop nam się zmniejsza, ale jako że nie trafiliśmy niczego jeszcze pewnie epickiego, to mamy dużą szansę. Wiecie, jak to jest. Na tej bajce byłem nawet ostatnio, ale nie pamiętam, jak ona się nazywała. Jest prosiaczek. Chip i Dale, proszę bardzo. Chip, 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 Chip i Dale. Kurde, piękne. A to jest co? Rereczka. Zwykła rereczka i nasza pocztóweczka. Ja to lubię, znaczy nie pocztówka, bardziej wizytówka. O, te kartki mi bardziej, te karty boczne bardziej mi wizytówki przypominają. Dokładnie tak. Ale jeśli chodzi o design, mi się bardzo podoba. Takie boosterki naprawdę piękne. I gdzie? Gdzie są nasze ultra rare'y? Jak to były? Nie ultra rare'y, tylko special rare'y i super special rare'y. Czemu one się po prostu nazywają special rare i ultra special rare? Nieważne. Te najlepsze karty. Gdzie one są? Gdzie one są? Ja tutaj na nie jak najbardziej czyham. Jest Uncommon, który w ogóle patrz, o, to jest... Ta karta jest strasznie brzydka. To jest dosłownie jakiś kadr z bajki. No to jest akurat... Niektóre są naprawdę średnie. Niektóre z nich bardzo. Już lepsze są po prostu takie stojące, zwyczajne postacie. Rereczka i jest Król Lew. Ciekawe. Dobra.
Let's go. To mogę wam zdradzić na przykład, bo już wiem, że raczej nie trafimy większości z nich, to mogę wam zdradzić, jakie są najdroższe karty z tej karcianki. Tutaj wyświetlają wam się 5 na przykład najdroższych kart i jak widzicie, no to na przykład poza myszką Miki dwie pierwsze pozycje zajmują bohaterowie z naprawdę ciekawych uniwersów, właśnie Star Warsów oraz z Marvela. A później mamy dużo księżniczek, ale tak samo możemy trafić właśnie na przykład Jacka Sparrowa, który tutaj wart jest no z 400 dobrych złotych i też jest przepiękny, a te najlepsze karty charakteryzują się tym takim napisem na środku. Wygląda to epicko, ale dobra, przejdźmy już do otwierania, zobaczmy, co się kryje w naszym ostatnim boosterku. No te karty są fajne. Jakbym był wielkim fanem, no jestem wielkim fanem Piratów z Karaibów, to na pewno chciałbym taką mieć. No ale szansa na trafienie czegoś takiego w booster boxie jest mała, szczególnie, że pamiętajcie, że lepiej kupować takie boostery z zaufanych źródeł, bo nigdy nie wiecie, czy właśnie nie może to nie być jeden z tych takich pustych booster boxów. Pluto, który jest tutaj naszą rereczką i ostatnia wizytówka, która ma bilecik. Fajny pomysł. Tak samo jak świetny był to pomysł na film. Mam taką nadzieję. Jeśli też tak uważacie, to zostawcie łapkę w górę i subujcie kanał. Dajcie znać w komentarzu po prostu, czy taki pomysł Wam się podoba. Jeśli tak, to poza materiałami z Pokemonami, bo one zawsze będą, nie martwcie się, dorobimy trochę materiałów z innych karcianek i zobaczymy, jak się przedstawiają. Widzimy się oczywiście na dzisiejszym piątkowym live'ie oraz na przyszłych materiałach. Za tydzień premiera nowego dodatku Pokemon, więc widzimy się. Pamiętajcie o subie. Hej, hej!